Każda droga na freelancie jest trudna, a droga artystyczna wymaga takiego wręcz szalonego zaufania w to, że będzie się jeszcze działo i że rzeczy przyjdą i że są momenty, kiedy nic się nie dzieje i są momenty, kiedy dzieje się wszystko naraz. Co ja sądzę o kontrowersji? No wokół mojej rodziny były pewne kontrowersje i myślę, że się jeszcze pewnie zdarzą, natomiast czy one powinny być motorem promocji, bycia jakby w jakimś piku medialnym? Nie wiem, ja bym wolała, żeby była to po prostu jakość muzyki, przekazu i jakaś taka ilość ciarek, która jest wywoływana w słuchaczu. To jest dla mnie wartość. Do tej pory jak wypuszczam nowy singiel, to najpierw muszę przeczekać te wszystkie komentarze, które zawsze są takie same. Czy to ta? Nie, to nie ta. Czy to tamta? Ale szczerze, już to jakby no, temat aborcji w kraju jest już tak bardzo przemielony i ma już tyle wymiarów, że tak serio to muszę po prostu przeczekać i robić swoje. <laughs>
A może to jest ten czas właśnie, żeby kobiety, jednak to one walczą tutaj dzisiaj o swoją pozycję, o to, żeby to wszystko się nie rozjeżdżało, bo
Jest tak mniej więcej od jakichś 100 lat ten czas.
no właśnie, więc może zamiast trochę tak ukrywać się i chować za tłumem, rozumiem, że też myśląc o własnym dobrze i dobrze rodziny, to może to jest czas, żeby jednak z tą podniesioną głową jednak powiedzieć, kurczę, no ja mam rację, ja się nie mylę i ja tak uważam, ja tak myślę.
Mhm. Mhm.
Może to jest taka odtrutka.
No myślę, że akurat w mojej rodzinie to się wydarzyło jakby dosyć konkretnie i myślę, że mamy podniesione głowy solidnie.